Obronimy.
Jesteśmy pod katedrą w Płocku i spotykamy grupę rekonstrukcyjną. Kim jesteście?
Witamy w Płocku. W dniach 18-19 sierpnia 1920 roku odbywała się obrona miasta Płocka przed najazdem bolszewickim. My jesteśmy Stowarzyszeniem Historycznym imienia 11 Grupy Operacyjnej Narodowych Sił Zbrojnych i przy współpracy z Muzeum Diecezjalnym w Płocku zorganizowaliśmy taką czasową wystawę umundurowania i uzbrojenia żołnierza polskiego, bolszewickiego. No i opowiadamy historię o obronie miasta Płocka w 1920.
Może się pan przedstawić?
Paweł Felczak, Stowarzyszenie Historyczne. Tak.
Jesteśmy Marek Stańczak, 11 Grupa Operacyjna Narodowych Sił Zbrojnych. Jesteśmy w strojach historycznych, w które właśnie 20 roku byli ubrani tak obrońcy Płocka, między innymi, bo w głównej mierze to ludność cywilna broniła Płocka przed najazdem Sowietów, ale nasze stroje akurat przedstawiają ruskiego komandira sowieckiego. Tu kolega i ja jesteśmy w mundurach Wojska Polskiego oficerskich. Tu jest Armia Hallera, Legiony Polskie, żołnierz, tak zwany ochotnik, ma kotylion. No i oczywiście sanitariuszki i koleżanka w mundurze
Ochotniczej Legii Kobiet.
Ochotniczej Legii Kobiet, no i oczywiście
Bolszewik.
szeregowy soldat sowiecki.
Kozak.
Kozak.
Co jest w gablotach, które prezentujecie?
Michał.
No, w gablotach są prezentowane, że tak powiem, pamiątki z tamtych wydarzeń, odznaczenia, orzełki, no i broń. W szczególności to bagnety, szable, no i części ekwipunku wyposażenia takiego żołnierza, jak manierki, tutaj mamy szable, bagnety do następnej, razem z bronią. I w pozostałych gablotach mamy podobne. Tutaj mamy akurat pasy oficerskie, bandolier brytyjski, bagnety legionowe można zobaczyć z orzełkami legionowymi. Tu mamy nawet japoński bagnet Arisaki. Oczywiście był używany w Wojsku Polskim. Tutaj mamy broń, pistolet Luger plus kapelusz skautów, który był używany przez harcerzy w okresie właśnie na początku XX wieku. Tutaj mamy czapkę, maciejówkę, legionówkę. Tutaj mamy w Płocku walczył pułk Tatarów.
Który poniósł bardzo duże straty. No tu mamy czapkę carską, ale ma dopiętą gwiazdę czerwoną. I tu mamy bagnety, znaczy, przepraszam, hełmy, które występowały w Bitwie Warszawskiej, no i które posiadały Wojsko Polskie.
Czy co roku się tak spotykacie właśnie o tej porze?
No właśnie to jest pierwszy raz.
Pierwszy raz. No to trzeba w takim razie was zareklamować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.